Witajcie kochani widzowie, tu Meri.
I Mario. No i dzisiaj taka rywalizacja jakby, ponieważ
To na razie nic o tym nie, <laughs> mogę pójść swoje.
mamy taką niespodziankę, dokładnie ja, od widzki Wandzi, która wymyśliła sobie, że w pewnym odcinku, który już tam miał miejsce u nas na kanale jakiś czas temu, że będzie rywalizacja i że mam podjąć rywalizację z Meri i kto wygra tą rywalizację, ten dostanie od Wandzi zdrapki.
Ty masz. Tak.
Dokładniej tą zdrapeczkę. No ale widzę, że Wandzia postanowiła tak, za 10 zł.
Ale jakiej kwocie, że? Tak.
I
Kto wydrapie 10 zł, tak?
Wandzia tutaj postanowiła, że będą to szczęśliwe linie dla mnie. No zobaczymy.
Ale ile ich jest?
No i widzicie, Mariusz.
Miało być za 10 zł, a ile?
No jest 12, jest trochę więcej.
No, za dużo.
Mariusz, to twoja wygrana w rywalizacji z Marzenką Wandzia.
<laughs>
Dziękuję Ci, Wandziu, bardzo serdecznie. Serduszka wielkie dla Ciebie.
No.
Za ten pomysł taki niecodzienny dosyć.
Tak, no nie, też Wandzia nie musiała, ale wiecie jaka jest Wandzia, nie? Kochana, wspaniała, cudowna.
Tak, a żeby z kolei Meri tutaj smutno nie siedziała, ja mam tutaj swoje zdrapki od Wandzi.
<laughs> Tak i powiedział, że weź też sobie kup, ja nie chcę sam drapać, że muszę mieć towarzyszkę też.
No to tak, także dzisiaj mamy taki maraton ze szczęśliwymi liniami.
<laughs> Tak.
Będziemy je sobie drapać na przemian i Nie?
Nie, ja myślę, że nie. Że ty wydrap sobie właśnie od Wandzi, a ja wtedy wydrapię swoje.
Dobra, może być i tak.
Żeby tu nie mieszać. Także ty zaczynasz pierwszy.
Okej, to nie przeciągajmy, bo ten odcinek i tak zapewne sobie chwilę
O, zdrapeczki od naszej kochanej Wandzi.
chwilę potrwa.
Mario wygrał. <laughs> Także brawo.
Zaczynam od numeru 87 i lecimy. Trzymaj, Wandziu, i wy wszyscy widzowie kciuki, a ja śmigam z symbolami.
A czekaj, wezmę na bok moje. No, trzymamy.
I mamy tak, ananasa i diament. Ananasa już znalazłem, diament również, tu kolejny ananas.
Mhm.
Tu na razie nie widzę i jest jeszcze diamencik.
No się fajnie drapią.
Kolejne to krab i złoto. Krab i złoto, dobra, mamy już złoto.
Ale fajnie Wandzia wymyśliła, bo my lubimy te linie, nie?
Tak, ale nie mówiliśmy, żeby sobie jakby nie robiła kłopotu.
<laughs>
O.
Tak. No ale wiesz jak Wandzia.
Krabik do tego.
<laughs>
Słoń i gruszka. Słoń i gruszka. Dobra, mamy te symbole. Jest i słoń, są i gruszki.
To teraz garnek i dzwon. Jest dzwon. Jest dzwon. Garnek, dzwon. No i to tyle. To teraz podkowa i winogrono. Podkowa i winogrono. Czy coś tu znajdziemy?
Nie ma.
No nie widzę. Ani jednego, ani drugiego. No to banan i trefl. Banan jest. Tu kolejny. Trefelka brak. Truskawka kwiat. Dobra, kwiatek już był. Tu kolejny. A truskaweczki nie ma. Arbuz i śliwka. Arbuz i śliwka. Arbuz jest. Śliwki brak. No to sakwa i słoneczko. Sakwa i słoneczko. Słoneczko obecne. Sakiewka również. Słoneczek więcej. No to teraz pomarańcza i korona. Tu oba.
No, razem.
I to tyle. I ostatnie dwa to serce i kości. I serduszko z tej okazji wielkie również dla Wandzi. I to tyle. Pierwsza zdrapeczka okazuje się pusta. Tym się w ogóle nie przejmujemy. Bierzemy się za kolejną.
Pewnie, że nie.
Teraz numer 82. I co tu uda nam się znaleźć? Garnek i dzwon. No to dobra, garnek i dzwon. Tu nie ma, tu mamy garnek. I nie widać. Trefl i pik. Trefelek i pik. Piki są,
No trefla nie.
a trefla nie. Udaje się odnaleźć. Jabłuszko, korona. Jabłuszko jest. Jabłuszko i korona. O, koronę odnalazłem. Jeszcze jabłuszko mam, dobra.
No masz jabłuszko.
To teraz ananas i kwiat. Ananas jest. Ananas. Ananas, kwiat.
Tu.
Ananasy jeszcze tutaj. To kolejne to banan, pomarańcza. Banana nie widzę. Pomarańczki dwie są. To teraz cytryna i złoto. Cytrynka jest, złoto również.
Ale tylko tyle. Księżyc i gwiazda. Księżyc, gwiazda. Dobra. To teraz znowu serduszko i wisienki. Serduszko, serduszko, serduszko.
No ile?
A wisienek nie widać. Śliwka i truskawka. Truskawka, truskawka, śliwka. Przedostatni zestaw. Podkowa i słońce. Słońce i podkowa daje linię.
No jest, no widzisz, super. To na pewno się Wandzia ucieszy, że coś jest wygrane.
Coś będzie. Coś na pomnożenie tu będzie.
No.
To teraz jeszcze krab i klucz. Kluczyk, krabik, krabik z kluczykiem. Także mamy tutaj jedną linię, a pod nią trójeczkę, czyli co DD? DD.
No i super.
Super.
To jest taki prezent, także też naszego wkładu. <laughs> No, nie?
No to jeszcze zostały dwie z tej mojej porcji.
Znaczy twojego.
77 numer. I popatrzmy. Mamy podkowę i gwiazdę. Podkowa, gwiazda. Podkowy są. Gwiazda też. Tu jeszcze gwiazda. Następne to banan i pomarańcza. Banan, pomarańcza i tu jeszcze.
Mhm.
Banan, pomarańcza. Ale więcej nie widzę. Wiśnie i pik. Wiśnie są. Wiśnie, pik. Wisienki, tak. I pik jeszcze tu na dole. No to serduszko i biedronka. Serduszko i biedronka. Jest biedrona. I to tyle. Trefl i gruszka. Trefl. Trefliki jeszcze są. Gruszki nie ma. No to czas na złoto i koronę. Złoto i korona. O, tutaj ani jednego, ani drugiego nie widzę. Księżyc i dzwon. Księżyc jest. No dzwona nie ma. Klucz i arbuz. Kluczyk i arbuz. Kluczyk jest. Arbuza brak.
To mamy sakwę i tęczę. Sakwa, sakiewki, a tęczy nie dali.
No.
No to zostały cztery symbole. Słoń i jabłko. Słonik i jabłko. Jabłko. Słonik, jabłko. No i ostatnie dwa. Krab i śliwka. Krabik jest. Śliwka jest. Krabik jeszcze do kompletu, ale linii to nie tworzy. No to co mamy? Kontrolne różne. I ostatnia od Wandzi zdrapeczka to numer 72. No i popatrzmy, co tu się kryje. Słoneczko i dzwon. Słoneczko i dzwon. Dobra, jedziemy. Słoneczko, dzwon. To tyle. Następnie kwiat i pomarańcza. Jest kwiatek, jest pomarańcza. Kwiatek, pomarańcza. Kwiatek, kwiatek. Krabik i biedronka. Krabik i biedronka. Krabik i biedronka. Czy ja nie widzę?
Nie ma. Ja też nie widzę.
No chyba nie ma.
<laughs>
Gwiazda, arbuz. Gwiazda i arbuz. Arbuzik jest. Gwiazda tu i jeszcze jeden arbuz i jeszcze jedna gwiazda. No to teraz banany, księżyc. Banan, księżyc. Tu jest jeszcze banan. Następnie jabłko i słoń. Mamy słonia. Oj, nie widzę, tu jeszcze słoń.
No.
Ale jabłuszka nie dali. Czas na serce i wisienki. Serce jest. Tu kolejne. Jeszcze jedno. A wisienek nie ma. Kości, gruszka. Kości są, gruszka też. Tu jeszcze gruszka. I zostało 6 symboli. Pik, cytryna. Pik i cytryna. Tu mamy cytrynę, mamy pik. Tęcza, garnek. Tęcza. I ostatnie dwa symbole to truskawka i trefl. Tu mamy truskawkę.
I chyba to tyle. No nie wygląda, żeby tu coś było. Dobra. Także bardzo Ci, Wandziu, dziękuję za możliwość podrapania z Twojej miejscowości zdrapeczek. Na pomnożenie przyniosły one 3 zł. Także bardzo się cieszę. Miło było podrapać. Wielkie serduszka dla Ciebie. A teraz Meri, która się tutaj troszkę nudziła w tym czasie, <laughs> obserwowała, ja wiem, ale
Nie. Obserwowała i kibicowała. <laughs>
to teraz niech wydrapie swój zestaw.
No, ale masz coś fajnie. Zawsze to cieszy, nawet jakikolwiek zwrocik, no nie?
Dokładnie tak.
To teraz ja będę drapać, a mój drapak tutaj. Dobrze. <clears throat> Mario chciał, żebym też to zakupiła. No, tu mam. Numerek 73. Dobrze, tak, dobrze. I szukamy. Truskaweczki teraz szukamy. Tu są dwie. Zobaczymy, czy tutaj coś wpadnie, czy nie. Następne winogronko. Winogrono, winogrono. Nie widzę. Teraz mamy kwiatka. Też nie widzę. Śliwka. Tu mamy śliwkę. Tu gdzieś jeszcze nie. Dzwonek. Tu mamy dzwon. Pomarańczka. Też nie mamy. O, bo nie pogubiłam. Tu mamy serduszko dla Wandzi i naszych wszystkich, wszystkich widzów. Wielkie serca. Gruszka jest tutaj. Mamy tu gruszkę. Tu mamy pik. Tu jest pik. Nie ma więcej. Klucz. Tu jest kluczyk, tu jest kluczyk. Przedostatnia tu jest tęcza. Tu mamy tęczę, tu mamy tęczę. Jeszcze tutaj. Dobra, teraz mamy bananka. No jest jakiś bananek. Kości. Kości, kości, nie widzę. Księżyca również nie mam. Arbuz tu mamy tutaj. Jeszcze tu jeden.
Teraz mamy ananas. Tu jest ananasik. Jabłuszko jest tutaj. Jest tu. Złoto, tu mamy czekoladę i wszystko. Pan krab jest tu. Jest tu. Podkowa jest tutaj. I na samym dole, przedostatnie to jest diament. Czy diamentka to szukamy? O, jest tutaj na końcu. I garniec nie ma.
Nie widać.
No to sprawdzamy.
Różne.
Kontrolne różne. Kolejna. 74. Numerek. Ktoś mi tutaj statyw się tu.
O, jest dobrze.
Dobrze, jedziemy dalej. Co mamy teraz? Kwiatka szukać, tak?
Tak.
Ale my go nie mamy. Może tak pojadę. Korona. Tutaj. Następna podkowa. Nie ma. Dzwon. No to mamy dzwon. Serduszko. Tu mamy. I tu. Słoneczko jest tutaj. Tutaj. Nie ma chyba więcej. Truskaweczka, truskaweczka. Czy ty gdzieś jesteś? Tu jest jedna. Jabłuszko. Tu mamy jabłuszko. Tu nie ma. Gruszka. Tu i tu. Diament. Tutaj, tutaj, tutaj. Garniec. Nie ma. Złoto jest tu. Jest tu i tu. Pik. Nie mamy. Gwiazda jest tutaj. Tu mamy gwiazdę. Słonik jest jeden. Banan jest też jeden.
Trefl. Tu mamy trefl. Dobra. Krabik jest tutaj. Jest tu. Cytrynka. Tu mamy cytrynę. Tu nie było, nie. I tu mamy cytrynkę i tu. Przedostatnia to tęcza. Tutaj tęcza i tutaj tęcza. Winogronko jest tutaj. Tu. I ostatnia to klucz, którego nie ma, czyli druga moja również przegrana. Następna, to są po kolei, bo z maszyny. Tak, to było z maszyny po kolei.
Mhm, tak.
Dobra, i teraz tak, jedziemy z tym koksem. Szukamy tak, złoto. Tu złoto, tu mamy biedronka, podkowa, nie ma, bananek, to jest tutaj, tutaj, tu, słonik, jest tutaj słonik, tu mamy słonia i na samym dole również jest słonik, gruszka, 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 nie mamy, garniec jest tutaj, dzwon, tu mamy dzwon,
Nie widać. Diamencik.
diamencika nie mamy, słoneczko jest tu, pik, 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 nie ma więcej, kwiatki, tu mamy kwiatka, też chyba tylko jeden wystąpił, arbuz, tutaj mamy arbuza, łobuza, tu i jeszcze tutaj, tęcza, tu i na dole, tak, korona, tu jest korona, tu jest korona, serduszko, no tu serduszka nie widzę.
I na dole. No fajnie by było, jakbyś też coś miała.
Ja tak do towarzystwa to po prostu.
Też coś chyba przesunęłam.
O, uciekłaś z kadru.
Uciekłam, przepraszam. Tu mamy cytrynkę. Czekaj, cytrynkę co ja robię?
No dobrze, to nie wiem.
Nie.
Nie, no masz, szukasz.
Aha, dobra, to było. <laughs> Teraz mi tutaj <laughs> przestawiam, dobra. Cytrynkę wydrapane mamy, tak? Teraz tutaj mamy kości, ale ich nie mamy. Truskaweczka jest tu. Nie ma. To jedziemy tu pomarańczka. Tu nie mamy.
I ostatnie dwa. <clears throat>
Mamy księżyc. Tu mamy księżyc. I ostatnie stąd z tej linii to już to jest trefelek.
Ale wygląda na to, że chyba nic tu nie.
Też trefelek, to tu puste kolejne. I ostatnia, kochani. Szczęśliwe linie. Czy ja tutaj muszę jakoś tak... Nie da się trochę powiększyć może? Ciut. O, tak nie było widoczne. To bardzo gruszka. Czyli ostatnia zdrapka z numerem 76. Gruszka, gruszka. Kwiatek. Nie mamy. Trefl. Tu jest trefl. I tu, i tu. Słoneczko. Nie ma. Winogronko. Jest tu i tu. Dzwonek. Tu mamy dzwon. Sakwa. Nie mamy. Podkowa. Tu jest podkowa jedna. Nie, to tu zaczęłam.
To nic.
Kości. Śliwka. Czyli mamy śliwkę?
Nie widać.
Nie widać. Księżyc. I tu jest księżyc. Już <laughs> chciałam banana. <laughs> Krabik. Jest tutaj krab. Biedronka. Biedronka jest tu. I tu. Arbuz. Nie mamy. Tęcza. Tu mamy na samej górze jedną tęczę. Wisienki, wisienki tu i tu. No, już się powoli
No widzisz, chciałeś i masz.
Co chciałaś?
No banana.
A, banana! No. <laughs> Dobrze. Truskawka. Truskaweczka jest tutaj i tu. 4 do końca. Jabłuszko. Nie ma więcej. Teraz serduszko. Tu jeszcze serce. Przedostatnie to jest garniec. Nie ma. I widzicie, w Gdańsku się linie nie spisały, szczęśliwe linie, ale od Wandzi się poszczęściło Mariuszkowi. Także ja tu mam puste, już nie muszę ich pokazywać, bo to właściwie twój odcinek powinien być tylko.
No tak, a od Wandzi udało się na dalsze mnożenie 3 złote uzyskać. Także jeszcze raz, Wandziu, wielkie serduszko dla Ciebie. Bardzo Ci dziękuję za tą niespodziankę.
Ja również też wysyłam ogromne serca.
Wy, widzowie, zostawcie coś dla Wandzi miłego.
Tak, będzie na pewno jej będzie szczęśliwa i przyjemnie, że będziecie pisali jakieś fajne komentarze właśnie dla Wandzi pod tym naszym odcineczkiem.
Przyjemnie. A z Wami zobaczymy się już wkrótce w kolejnych odcinkach.
Serdecznie wszystkich pozdrawiamy, buziaczki wysyłamy, dużo zdrówka.
I do zobaczenia.
Trzymajcie się, papa.
Pa!